Szanowni Państwo, mija kolejny tydzień walki z koronawirusem zarówno w kraju, jak i w naszym mieście. Staramy się zapewnić i dzięki Waszej współpracy również, bo chciałem docenić tutaj zdyscyplinowanie naszych mieszkańców i reagowanie na wszystkie komunikaty władz. Staramy się zapewnić jak największe bezpieczeństwo i unikać sytuacji, w których może dojść do zakażenia. Zapewniamy wszystkim służbom środki ochrony indywidualnej, na ile to możliwe. Udało nam się ściągnąć dużą ilość maseczek z Chin, za co dziękujemy jednej z bielskich firm. Na co dzień rozwiązujemy te problemy, szczególnie osób, które są same, samotne, nie potrafią sobie poradzić z tą sytuacją indywidualnie. Dziękuję wszystkim i wolontariuszom, strażnikom Straży Miejskiej, harcerzom, którzy wspomagają swoich sąsiadów najczęściej w tej trudnej sytuacji. Wprowadziliśmy również oczekiwany przez przedsiębiorców program Restart BB 2020, który poza bezpieczeństwem gwarantuje tym, którzy wynajmują lokale od miasta, atrakcyjne formy finansowania, nawet zwolnienia z czynszów na ten trudny okres na 3 miesiące, począwszy od kwietnia. Apeluję do Państwa o zachowywanie środków ostrożności, słuchanie komunikatów władz, tego, co przedstawiamy Wam w mediach. Wygląda na to, że Bielsko-Biała radzi sobie z tym całkiem nieźle. Myślę, że będzie tak dalej. Trzymam kciuki, abyśmy wspólnie przetrwali ten trudny czas.